Bardzo ważne wydarzenie kolejne. Zanim o szczegółach, pozwólcie, że kilka kwestii związanych z wydarzeniami dzisiejszego poranka, z wydarzeniami na granicy polsko-białoruskiej. Jestem na bieżąco w kontakcie z przedstawicielami służby zdrowia, ze szpitala, do którego trafił żołnierz ofiarnie broniący polskiej granicy, stojący na straży państwa polskiego, nienaruszalności naszej granicy. Jesteśmy w kontakcie z panem premierem, z ministrem Siemoniakiem. Są informowani na bieżąco, współdziała Straż Graniczna z żołnierzami Wojska Polskiego, z policją. To jest wielka misja. Doszło do bandyckiego ataku na polskiego żołnierza, doszło też do ataku na funkcjonariusza Straży Granicznej. To jest sytuacja, która z każdym dniem staje się coraz trudniejsza. Dochodzi do bandyckich ataków na naszych żołnierzy i funkcjonariuszy. To jest zorganizowana akcja prowadzona przez służby białoruskie z wykorzystaniem właśnie osób, które w ten bandycki sposób atakują naszych żołnierzy, naszych funkcjonariuszy. Dziękuję naszym sojusznikom, że są zawsze z nami. Dziękuję tym wszystkim, którzy strzegą granicy. Dziękuję żołnierzom Wojska Polskiego, funkcjonariuszom Straży Granicznej, funkcjonariuszom Policji. Dziękuję mieszkańcom okolicznych terenów za wsparcie dla nich. Wzmacniamy tam i obecność wojska, wzmacniamy zaporę, wzmacniamy wszystkie te elementy, które są potrzebne, żeby strzec i chronić granice. O tym będziemy jeszcze informować, będziemy w bieżącym kontakcie. Dziękuję lekarzom, całemu personelowi medycznemu, który dba o, o to, żeby wszystko zakończyło się pozytywnie. Wojsko objęło opieką również rodzinę, opieką psychologiczną i wszelką pomocą rodzinę poszkodowanego żołnierza, któremu bardzo serdecznie dziękuję za ofiarną służbę. Moi drodzy, teraz dobra informacja. Wchodząc, wymieniliśmy uwagę z panem ambasadorem, że kolejny tydzień, kolejna umowa. Tydzień temu system rozpoznawczy Barbara, który zwiększa, diametralnie zmienia możliwości rozpoznawcze dla polskiej armii. To jest obserwacja, to jest informacja o naruszeniu przestrzeni powietrznej na przestrzeni setek kilometrów, gdzie cztery zestawy Barbara będą uczestniczyć. Dzisiaj podpisanie umowy na siedemset, o wartości siedemset trzydzieści pięć milionów dolarów. Kolejna wielomilionowa umowa na zakup pocisków powietrze-ziemia JASSM E R, które będą na wyposażeniu polskiej armii. Z tej rodziny Zakupiliśmy już w dwa tysiące czternastym roku, w dwa tysiące osiemnastym takie rakiety, które służą już w polskiej armii, które służą na, są na wyposażeniu polskiej armii, są wykorzystywane, ale to jest największy zakup jak do tej pory. To będzie kilkaset rakiet powietrze-ziemia o zasięgu około tysiąc kilometrów. To nie jest już rozwiązanie i to nie jest zakup o charakterze taktycznym, to jest zakup o charakterze strategicznym. To jest strategiczne wyposażenie polskiej armii, zmieniające naszą pozycję i nasze zdolności w przestrzeni powietrznej, nasze zdolności dotyczące odstraszania i obrony. To jest definitywnie umowa kluczowa. I chciałbym podziękować panu ambasadorowi za takie niezłomne wsparcie dla Rzeczpospolitej, za to, że jest zawsze z nami obecny, że nadzoruje i promuje te możliwości zakupowe dla Wojska Polskiego ze strony amerykańskiej. Pilnuje, żeby ta efektywność tych umów była jak największa. Bardzo dziękuję za to, że dostawy tego sprzętu będą bardzo w krótkim terminie. Już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pierwsze dostawy, które znajdą się w, na wyposażeniu polskiej armii. Z tego elementu sensorycznego, jakim jest Barbara, przechodzimy do efektorów, jakim są rakiety powietrze-ziemia dalekiego zasięgu. To jest trwały nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Potwierdzamy go po raz kolejny. Kolejne zakupy sprzętu, który nie jest produkowany w Polsce, który jest najnowocześniejszej klasy, zmienia oblicze polskiego wojska, jest takim swoistym game changerem dla polskiej armii, są realnym potwierdzeniem naszej współpracy i naszego sojuszu. Obecność wojsk amerykańskich, obecność naszej współpracy w NATO, nasze zaangażowanie finansowe, naszych podatników, cztery procent P K B przekazujemy na polską armię, na transformację polskiej armii. Dziękuję wszystkim naszym podatnikom, dziękuję tym wszystkim, którzy składają się na uzbrojenie. Budujemy tarczę Wschód, budujemy zdolności operacyjne Wojska Polskiego, przeprowadzamy transformację polskiej armii. Dziękuję też tym wszystkim, którzy byli przede mną i przysłużyli się temu procesowi, bo to jest proces, który jest wieloletni. Nie zaczął się dzisiaj i nie skończy się jutro. On wymaga współpracy, porozumienia, współdziałania ponadpolitycznego, strategicznego, tak jak rakiety powietrze-ziemia, które dzisiaj kupujemy, zmieniają oblicze zdolności operacyjnych polskiej armii. Strategiczne, nie tylko taktyczne, operacyjne.
Które dają szansę na zwiększenie poziomu bezpieczeństwa de facto z dnia na dzień, bo te terminy dostaw to naprawdę bardzo krótki czas. W ujęciu wielu zakupów, których finał będziemy mieli w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, to lata dwa tysiące dwudziesty szósty, dwa tysiące trzydziesty to jest naprawdę e, najkrótszy możliwy czas. Bez przychylności rządu Stanów Zjednoczonych, który traktuje Polskę jako partnera strategicznego, nie byłoby to możliwe. Ten termin byłby e, bardziej oddalony. Jest zgoda Kongresu, jest e, też wsparcie o charakterze kredytów i pożyczek, które są uruchamiane choćby w programie Barbara, z którego korzystamy. Tam to jest wydatek około miliarda dolarów. Czyli zobaczcie Państwo, miliard, miliardowy kontrakt podpisany w ubiegłym tygodniu, teraz siedemset trzydzieści pięć milionów dolarów. To są ogromne wydatki ze strony budżetu państwa polskiego, zaciągniętych zobowiązań, pożyczek, kredytów, dzięki naszemu sojuszowi, dzięki tym możliwościom. To jest strategia transformacji polskiej armii, żeby była jak najsilniejsza. Na ten sukces możliwości zakupu nowoczesnego uzbrojenia, najnowocześniejszego uzbrojenia pracują dziesiątki osób. Bardzo dziękuję całemu zespołowi, któremu kieruje pan minister Paweł Bejda, Paweł Bejda u nas w ministerstwie. Panie ministrze, bardzo serdecznie dziękuję, bo pana osobiste zaangażowanie jest nieodzowne. Dziękuję Agencji Uzbrojenia. Wiele osób nie wie, ale to jest agencja, która realizuje wszystkie nasze zamówienia. W tym roku planuję podpisać sto pięćdziesiąt umów, już część z tego podpisana. Część, jak widzicie, prawie każdego tygodnia nowa umowa. Żeby do podpisania umowy doszło, potrzebne jest uzgodnienie, potrzebne jest zawarcie wszystkich najważniejszych elementów, zabezpieczenie takiej umowy, podjęcie strategicznej decyzji o finansowaniu, komitet sterujący, również z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. Tu podziękowania dla Ministerstwa Finansów, dla pana ministra Domańskiego, dla Banku Gospodarstwa Krajowego, którzy uczestniczą w prawie każdej umowie, w każdej umowie finansowanej z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. I wielkie podziękowania dla rzeszy setek osób zaangażowanych w to w Agencji Uzbrojenia na ręce pana generała Kuptela, szefa Agencji Uzbrojenia. Bardzo wam dziękuję. Państwo polskie jest silne ludźmi, którzy tworzą jego strukturę. Siła państwa sprawdza się w takich strategicznych momentach, jak przychodzi do najważniejszych decyzji. To jest jedna z najważniejszych decyzji zakupowych. To jest strategiczny zakup dla polskiej armii. Zmienia naszą pozycję, wzmacnia nasze bezpieczeństwo, podnosi poziom naszego bezpieczeństwa, zdolności do obrony i do odstraszania. Tym samym W bardzo elegancki, w bardzo taki precyzyjny sposób wypełniamy misję, jaką postawiło przed nami NATO. Sojusz Północnoatlantycki stawia przed Polską misję wzmacniania swoich zdolności operacyjnych, taktycznych w każdym obszarze. Stajemy na wysokości tego zadania. Polska jest tym państwem, które zdaje egzamin z odpowiedzialności w trudnych czasach, niebezpieczeństw, o których mówiłem na początku, zaognionych i bardziej jeszcze takich mocnych konfliktów, które szerzą się po całym świecie. Polska jest stabilnym sojusznikiem dla Stanów Zjednoczonych, dla wszystkich państw NATO. Dziękuję za tą umowę. Dziękuję, że wspólnie tworzymy najsilniejszy sojusz obronny na świecie, że wzmacniamy polską armię, a przez to wzmacniamy siłę i potencjał Sojuszu Północnoatlantyckiego. Bardzo serdecznie dziękuję.